Cześć, witam Was w moim następnym filmie na moim kanale. Dzisiaj filmik troszeczkę tak później, no ale najważniejsze, że jest. Dzisiaj w sumie dużo wam nie pokażę. Powiem wam taką do Was wielką prośbę, aby każdy, kto zobaczył ten film, zostawił łapkę w górę oraz każdy zostawił komentarz, żeby te filmy były takie bardziej promowane przez YouTube, żeby wszyscy moje filmy widzieli. Oświetlenia nie są za dobre. No i mam również dla Was taki mały konkursik. Jak wiecie, żaden królik w mojej hodowli nie ma imienia, więc postanowiłem, że wybierzecie dla królików, oczywiście tylko ze stada podstawowego. Czyli w stadzie podstawowym jest parka podpalanych czarnych, parka wiedeńskich niebieskich, samica barana francuskiego szarego, czarnego oraz samiec francuski baran czarny oraz dwie samice WJS. Jak to będzie wyglądało? W pierwszym przypiętym komentarzu będzie taki przykład. I tak, robi się tak, piszecie nie całą rasę, tylko PC w skrót, PC, myślnik samiec, myślnik imię. Później PC, myślnik samica, myślnik imię, no i tak wszystkie. W sumie nie wiem, najczęściej, ale chyba 8 albo 9 będzie. No i taki mini konkursik dla Was zrobię. No i potem sobie tam wynajmę, znaczy nie wynajmę, tylko dam sobie te imię królikowi, które najbardziej mi się spodoba. O, sobie wybiorę. No i jeszcze mam dla was taką smutniejszą informację, jeszcze taka nie bardzo smutna. Samica podpalana czarna, coś jej strasznie dolega, ma straszne wzdęcia. W sumie na bardzo nie wiem od czego, od trawy raczej nie, ponieważ dostała trawę ostatni raz 4 dni temu, było wszystko ok, wczoraj na wieczór również. Normalnie dałem jej siana, to od razu poleciała do siana. Teraz patrzę, siedzi w rogu, biegunki nie ma, no sprawdzałem, tylko ma mega wzdęcia, więc myślę, że podam jej jak zawsze kawę. Zawsze może pomoże, nie? No i chyba to w sumie tyle. Myślę, że na jutrzejszym filmiku wam pokażę małe WN, ponieważ powinny już otwierać oczka. No jak zwykle pokażę wam również wszystkie króliki, jak i kury. No to dobra, to tyle w tym filmie. Do jutra, no i cześć.